Dzień dobry, jechaliśmy samochodem po drodze i zobaczyliśmy, że się jakoś światło odbija w cegielni i zorientowaliśmy się, że pali się nagle i reakcja była natychmiastowa. Zadzwoniliśmy na straż pożarną i zaraz wzięliśmy wiadra, łopaty i poszliśmy gasić. Woda z kanałku, zalewaliśmy tutaj wodą i gasiliśmy trochę łopatami, zarzuciliśmy to piaskiem.
W środku ogień dopiero się żarzyło wręcz, jeszcze nic poważnie się nie paliło. To w środku chyba była jakaś papa, bo ciężko się to gasiło. Woda nie chciała tego ugasić i dopiero jak straż przyjechała, to do końca to zgasiła.
Dziś jesteśmy na kolejnym pożarze w Przyprostyni, to jest piąty z kolei, który jest prawdopodobnie podpaleniem, bo jest niemożliwe, nie ma prądu, nie ma zasilania innego, a powstał następny pożar. Dzięki szybkiej interwencji mieszkańców zauważyli, powiadomili jednostki, udało się zagasić ten bez większych strat. Prosimy też mieszkańców, by zwrócili uwagę na takie sytuacje, że ktoś się tam chodzi blisko, albo coś interesuje. Na razie palą się takie rzeczy, gdzie nie są zamieszkałe, ale co będzie dalej?